Cześć moi widzowie, a zasadniczo to powinien powiedzieć dzień dobry wieczór, dlatego że jest już po zachodzie. A zatem pora na nasz kolejny odcinek z cyklu, w którym polecam Wam różne rzeczy dotyczące danej tematyki. A w tym odcinku chciałbym po prostu Wam przynieść i dać moje propozycje, które zebrałem w ciągu całego ostatniego miesiąca, dlatego że to będzie najprawdopodobniej jedyny odcinek po zachodzie publikowany w sierpniu, poza tym specjalnym z pierwszego sierpnia, więc chciałbym po prostu Wam polecić kilka rzeczy, które mi bardzo się z tym miesiącem kojarzą, a też u mnie tyle co w miesiącu tego roku jakoś mi najbardziej zapadły w pamięć. Więc bez żadnego przedłużenia przejdźmy po prostu może do rzeczy tutaj przygotowanych dla Was. Pierwszą rzeczą będzie serial. Słuchajcie, mój sierpień tego roku zdominował Family Guy, serial Głowa Rodziny. Słuchajcie, jeżeli ktoś oglądał ten serial, to doskonale wie, że brak poprawności politycznej, poczucie humoru takie na pograniczy tego czarnego, takiego najostrzejszego, ale no po prostu to jest coś, co mnie tak jakoś najbardziej fascynuje w tym serialu, że można tak bezpruderyjnie po prostu żartować z każdej możliwej sytuacji, jaka tam jest. A serial i również jest bardzo rozbudowany, blisko dwadzieścia sezonów, dwudziesty pierwszy w drodze. Ja akurat jestem na y, początku piątego sezonu, więc jakby przede mną jeszcze bardzo wiele do odkrycia i jestem z tego powodu niezwykle zadowolony. Serial opowiada o zwykłej rodzinie Griffinów, której dzieją się niezwykłe przygody i chyba tak po prostu będzie opowiedzieć. Reszty zdradzać nie będę, bo naprawdę jest bardzo dużo do obejrzenia, więc jeżeli macie Disney Plus, albo wolną chwilę, albo najlepiej obie rzeczy, to koniecznie sprawdźcie sobie właśnie Family Guy'a, Głowa Rodziny. Yy, z takich rzeczy jeszcze rodzinnych trochę może mniej, takie, yy, taka nowość u mnie w po zachodzie, mianowicie wydarzenia kulturalne. Wprowadzamy taką kategorię i pierwszym takim wydarzeniem, który u mnie akurat przez cały sierpień trzyma mnie w napięciu, a na który niestety nie pojadę, yy, chociaż z drugiej strony będę mieć inne alternatywne wydarzenia, ale o, o nich powiem może nieco później, to koncert Łony i Webbera w Parku Szczęśliwickim w Warszawie. Jeden z niewielu chyba darmowych koncertów Łony i Webbera, tym bardziej, że jeszcze mają wspaniały support w postaci zespołu Mick O Y, który po prostu jest fantastyczny. Jeżeli macie możliwość, to przed koncertem posłuchajcie sobie obu tych twórców, raczej obu zespołów, bo to są naprawdę świetni muzycy, świetni artyści, doskonale wiedzą jakby jak y, operować tym, co y, tworzą. Więc jeżeli ktoś jest trzeciego września, to jest najbliższa sobota w Warszawie, mniej więcej w godzinach osiemnastej w Parku Szczęśliwickim, to myślę, że nie pożałuje, jeżeli poświęci tam prawie cały wieczór na koncercie właśnie Łony Webbera oraz Mick O Y.
Kolejną taką chyba nowością będzie wprowadzenie kategorii osobowość kulturalna. Słuchajcie, mam wielu znajomych, którzy naprawdę tworzą wspaniałe rzeczy związane z kulturą, związane z muzyką, pisaniem. I po prostu chciałbym też o nich opowiedzieć, dlatego że oni jakoś też mają też wpływ na mnie, a w tym bardziej, że w sierpniu zawsze ciepło wspominam Patrycję Wybrańczyk. Nie wiem czemu, ale jakoś tak mam, że ta wspaniała perkusistka zespołu One, a także zespołu Ninja Episkopat, o którym powiem za chwilę, to po prostu jest tak ciepła osoba, ona tak przyjemnie jakby i gra, przyjemnie się z nią też rozmawia. Niestety ja sam nie miałem okazji z nią pogadać w podcaście, ale jeżeli Patrycjo to oglądasz, to koniecznie zapraszam Cię do mnie tutaj do podcastu, żebyśmy mogli po prostu pogadać o muzyce i o Twojej karierze, bo to jest coś niezwykłego to, co Ty tworzysz i no mega mi się to podoba, w, że no mam wśród znajomych jedną chyba z najznamienitszych perkusistek jazzowych w Polsce. Takie przynajmniej jest moje wrażenie. A skoro już wspominaliśmy o Patrycji, to e, warto wspomnieć jeszcze o jej jednym z nowszych projektów, jaki teraz tworzy, czyli zespołu Ninja Episkopat, i to jest moja propozycja muzyczna. Słuchajcie, takie bardzo ciekawe połączenie jazzu z alternatywą, e, aczkolwiek nie zawsze, bo to też może być takie poczytane jako taki prawdziwy jazz, taki stricte wyjęty z tych początków. E, co ja o tym myślę? To jest jedno i drugie tak naprawdę. I macie prawdziwy jazz, macie jazz alternatywny i to może być też wszystko jedno i to samo. I nie, doci- nie można tego dociąć, po prostu trzeba usiąść, posłuchać i samemu sobie wyrobić opinię, jaka ta muzyka jest naprawdę. I w, chyba w tym zespole to jest najlepsze, że po prostu każdy może w miarę możliwości muzycznych interpretować ten utwór na swój własny sposób. Ale zachęcam tak z każdą muzyką, nie wiem, czy posiada tekst, czy nie posiada tego tekstu, tak jak w przypadku Ninja Episkopatu, po prostu usiądźcie i posłuchajcie, bo naprawdę no warto. Taki, sobie po prostu przysiąść i tak jeszcze posłuchać, a wiem, że niedługo będą startować z nowymi koncertami. Przynajmniej tak jak patrzyłem po ich socjalach, do których też odsyłam. Dobrze, teraz przejdziemy sobie do takich rzeczy raczej bardziej oczywistych, które już się pojawiały w tym jakby cyklu, czyli zaczniemy sobie od filmu. Słuchajcie, sierpień to taki musical, który... Taki musical. W sierpień to taki czas, w którym często mówi się na przykład o, nie wiem, o miesiącu jakimś miesiącu trzeźwości za kierownicą, czy to po prostu takim miesiącu takim wyjazdowym, gdzie po prostu wszyscy wyjeżdżają na urlopy, najlepiej samochodami, a jeżeli mamy lato i samochody, to dla mnie nie ma lepszej tego propozycji dla Was niż Baby Driver. No, film perełka, film, który odkryłem dokładnie rok temu, w sierpniu rok temu i mm, po prostu coś niesamowitego. Takie prawdziwie amerykański film, o prawdziwie amerykańskim stylu zrobiony, ze wspaniałą muzyką, ze wspaniałymi aktorami. Dawno nie widziałem Kevina Spacey'ego w ciekawszej roli niż tej, którą tam gra. No i Lily James, która no, jest urzekająca, nie tylko jako młoda Donna w Mamma Mia dwa, ale o tym może opowiem kiedy indziej. Naprawdę warto obejrzeć ten film, jeżeli macie dostęp, dostęp do Netflixa, albo po prostu no, wiecie, gdzie ten film obejrzeć, to po prostu, jeżeli macie wolną chwilę, to mniej więcej chyba dwie i pół godziny, to obejrzcie, bo mm, to jest moim zdaniem chyba jedne z nowszych spojrzeń na heist movie obecnie. Mm, to taki heist movie z prawdziwego zdarzenia. Więc Baby Driver to moja propozycja na filmowa. No ale już powiedziałem musical, no to też trzeba powiedzieć i musical. E, długo myślałem nad tym, jak, jaki musical tutaj dać i przypomniałem sobie, że bardzo często na Spotify leci u mnie piosenka z musicalu Romeo i Julia, e, Les Enfants de Vérone. E, tak, to jest musical francuski. No i słuchajcie, to co tu dużo mówić. Musical, y, który bazuje na dramacie słynnym Williama Shakespeare'a, e, który nie daje niby nic nowego, a z drugiej strony jest to coś dla mnie odkrywczego. W sensie ja ten musical na nowo odkryłem w tegoroczne wakacje, y, tak po prostu. I mm, no jestem po prostu pod wrażeniem. I Gerard Preguswicz jako y, autor muzyki y, i sam koncept, koncept na przykład takiej ekranizacji, yy, czy no ekranizacji, po prostu jakby nagrania z yy, musicalu z yy, jednego z teatrów, yy, to po prostu coś niewiarygodnego. I no i oczywiście piosenka najbardziej chyba znana, czyli Le Roi du Monde, czyli Królowie Świata, to jest yy, już taki trochę klasyk, można powiedzieć, takiej muzyki. A dla, cieka- dla tych, którzy może nie wiedzą albo są nieco starsi, taka ciekawostka, e, właśnie fragment tego utworu Le Roi du Monde pojawia się, pojawiał się w intrze pewnego znanego programu, programu drugiego telewizji polskiej, czyli Wideoteka Dorosłego Człowieka, więc jeżeli ktoś miał okazję oglądać ten e, program mniej więcej na początku lat dwutysięcznych, to właśnie e, utwór Le Roi du Monde tam leciał jako e, intro. Taka ciekawostka, którą odkryłem całkiem niedawno. Mm, więc jeżeli macie też trochę wolnego czasu, musical jest sobie na YouTubie i naprawdę go serdecznie polecam. Romeo i Julia, Les Enfants de Vérone. I na samym końcu podcast. Tu zaskoczenia nie będzie, dlatego że e, w podcastach już mówi, wraca, zahaczyliśmy o prawdziwe zbrodnie, zahaczyliśmy o e, wywiady, zahaczyliśmy o e, wiele innych tematów, ale nie zahaczyliśmy w ogóle o historii. A moim zdaniem, oprócz podcastu Usłysz Historię oczywiście, jakby no trzeba być dumnym ze swojego tworu, to mm, chyba takim najlepszym podcastem dotyczącym historii jest mimo wszystko podcast historyczny. Mm, dlaczego? Z dwóch powodów. Po pierwsze, jest chyba jeden z najbardziej rozpoznawanych podcastów historycznych w całym, w całym, w całym polskim Spotify'u przynajmniej. I naprawdę no, osoba, która tam, osoby, które za tym siedzą, jakby doskonale wiedzą, yy, z jakim materiałem mają do czynienia, jak potrafią go do, genialnie jakby przedstawić.
słuchaczom, chociaż to jest taki bardzo spokojny, miejscami nawet przesadnie naukowy sposób, ale tak chyba to trzeba po prostu mm, przedstawiać, bo historię trudno jest przedstawiać jakby w ciekawszy sposób, tak, a nie taki, żeby był karykaturalny. Więc jakby balansowanie na opowiadaniu historii jest naprawdę niezwykle trudną sztuką. Jak yy, słyszę to w podcastach, czy to jak widzę w kanałach na YouTubie, czy to też na przykład jak sam e, tworzyłem podcast Usłysz Historię, to rzeczywiście miałem duży problem z tym, żeby mm, po prostu posłuchać i jakby zrozumieć, e, że rzeczywiście to jest trudne przedstawianie historii. No ale cóż, yy, od tego właśnie są podcasty historyczne, żeby w miarę móc to zbalansować. No i to było na tyle tak naprawdę. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Mam bardzo gorącą prośbę, mianowicie całkiem niedawno pojawiły się pod, y, odcinki właśnie z pod trzeciego sezonu podcastu Rozmowy Histoeteryczne na YouTubie, e, więc bardzo proszę, żebyście tam łapkowali, komentowali, oceniali. Jakby to jest ważne, dlatego że wtedy będę wiedział, jak na dalszym etapie produkcji takiego yy, podcastu po prostu wiedzieć, co poprawiać albo co właśnie zostawić, żeby ta rzecz nie umknęła. Poza tym też zachęcam do subskrypcji tego kanału oraz do zostawienia łapki w górę pod tym filmem. Gdzieś tu będziemy mieli film poprzedni oraz właśnie znaczek subskrypcji. Ja Wam za to bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia we wrześniowym Po Zachodzie, który mam nadzieję pojawi się już niedługo. Na razie, cześć.